Podczas Wigilii moja siostra odkryła, że mam dwanaście milionów złotych, a rodzina zażądała, bym jej je oddała, twierdząc, że jej się należą. Mam na imię Zofia, mam trzydzieści osiem lat i muszę to z siebie wyrzucić. Znacie te układy rodzinne, w których jedno dziecko może robić wszystko, a drugie jest praktycznie niewidzialne? Tak, witajcie w moim życiu. Wszystko było całkiem typowe, dopóki nie skończyłam ośmiu lat. Byłam jedynaczką i chociaż moi rodzice nie byli szczególnie wylewni, byli obecni. Mama pomagała mi w odrabianiu lekcji, a tata od czasu do czasu zabierał mnie na ryby nad Zalew Zegrzyński. Nie byliśmy idealną rodzinką z serialu, ale było w porządku. Aż nadeszła noc, która wszystko zmieniła. Pamiętam, jak o drugiej w nocy pojawiła się ciotka Elżbieta i kazała mi spakować walizkę, bo mama jest w szpitalu. Moja siostra Kinga była w drodze, ale coś było nie tak. Miała przyjść na świat dopiero za dwa miesiące. Następne kilka tygodni to była gorączka wizyt w szpitalu i cichych rozmów. Kinga była malutka, wyglądała jak jedna z moich lalek, ale z tymi wszystkimi rurkami i kablami nie wolno mi było jej dotykać ani podchodzić zbyt blisko. To był pierwszy raz, kiedy poczułam ten niewidzialny mur tworzący się między mną a resztą mojej rodziny. Kiedy w końcu przywieźli Kingę do domu, nasz dom zamienił się w sterylną bańkę. Mama miała obsesję na punkcie zarazków. Mówię tu o dezynfekcji przemysłowej, stacjach z płynem do dezynfekcji w każdym pokoju i ciągłym sprzątaniu. Ostry zapach wybielacza do dziś wywołuje u mnie niepokój, ale to, co naprawdę mnie zniszczyło, było coś innego. Kiedy tylko wykazywałam najmniejszy objaw choroby, byłam natychmiast odsyłana do babci Marii albo ciotki Elżbiety. Każde kichnięcie oznaczało pakuj się, lekki kaszel, jedziesz do babci. Na początku myślałam, że to fajne. Babcia Maria piekła ciasteczka, a ciotka Elżbieta miała fantastyczną kolekcję powieści detektywistycznych, przez które się przebijałam. Ale dzieci nie są głupie. Po jakimś czasie zaczynasz rozumieć, co się naprawdę dzieje. Nie jesteś wysyłana na przygody, jesteś traktowana jak zagrożenie. Jakby całe twoje istnienie mogło zaszkodzić twojej ukochanej siostrze. Próbowałam wszystkiego, żeby zwrócić na siebie ich uwagę w zdrowszy sposób. Naprawdę, same piątki w szkole. Mama ledwo podnosiła wzrok z nad kalendarza z ostatnimi wizytami lekarskimi Kingi. Pierwsza nagroda w konkursie naukowym za projekt o energii odnawialnej. Tata zapytał tylko, czy mogę przechować planszę w garażu, bo Kinga jest uczulona na kurz z tektury. Czy to w ogóle możliwe? Prawdziwy cios nadszedł, gdy miałam dwanaście lat. Zobacz tutaj finał.